Gdzie ja mogę dać tę kamerę? No odjebałem wczoraj, bo
Siemano, <laughs> Luki zamknął samochód, przymknął szyby i wrzucił, o tak zostawił szybę i wrzucił kluczyki do środka. Jest akcja ratownicza. Pod fotel oczywiście jeszcze wyrzucił klucze, które były w dobrym miejscu. No i próbujemy ją kur...
Dobra, no.
ogarnąć. Będę świecił.
Przyjechałem do Japczana i mi Japczan namieszał we łbie i powiedział do mnie coś w stylu tak. Nie no, zostaw kluczyki w aucie, nie? I ja zamknąłem auto i zacząłem przykręcać szyby. Jak za długo się trzyma kluczyk w tym golfie, to się same zamykają. Po czym wjechałem te kluczyki do środka auta i potem Japczan mnie zapytał, jak ty to otworzysz. I tak główkujemy do dzisiaj. Jest umówiony ślusarz na dwudziestą pierwszą i dopiero wtedy będę mógł pojechać do chaty. X D.
Skąd takie info, że xayoo myśli, że ma szansę z Tazem?
Chyba tak gadał, ale...
No wczoraj też tak gadał. <laughs> No to róbmy to, nie? Róbmy to na następnej gali.
Nabitej.
Gdzie nabitej, kurwa, człowieku, walka za bańkę mo możliwa?
<laughs> W sumie bez kitu.
Ty jesteś głupi, kurwa. <laughs> Nabitej. O, tu ten kościół, co żygałem, poka. Tu żygałem, o tu, kurwa, na tym chodniku, na tą trawę żygałem.
A, do, a tu mieszkaliśmy.
<laughs> A tu mieszkaliśmy, poczekaj.
A bez kitu, bo ja tu...
Daj trochę tam.
Ja tu przyjeżdżałem do nich.
Na Pergolowej mieszkaliśmy, kurwa mać. O tutaj. Tu jest taki balkon, gdzie jest piątka, nie? To ten balkon to mój był.
Kurwa no.
O, gdzieś tu będzie. O tu, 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 tu. O tu.
A jutro szkółka, no, powodzonka.
O Jezu, trzymajcie się, kurwa. Tu kasyno jest w Lublinie, nie? Tu Damianek ma zakaz wstępu.
Kristal? Co takie małe?
No to w podziemi jest w ogóle. Nie no, czemu takie małe?
A to jest tylko jedno na Lublin całe?
No. Czemu dostał bana?
No to co zrobił? No musiał coś zrobić.
No powiedział dla krupiera, kurwa, że jak nie wypadnie zielony, to będzie mu ciągnął druta, a potem się z ochroniarzami szarpał. <laughs> I dostał bana w końcu, no. To i tak, kurwa, dostał bana chyba za czwartej, po czwartej czy piątej takiej akcji, nie?
Tak już mi Japczan to mówił, żeby Wardęga czekał z filmem na Boxdela, aż mi biurko wyśle.
O, dobre w chuj, kurwa.
Tazy wczoraj, jak oceniamy, zajebiście się pokazał. My mu kibicowaliśmy. Nie, Boxdel mnie nie dotykał za biurko za dziesięć ka.
Chcesz zamówić ulubiony zestaw Damianka? Czy jesteś głodny, czy nie? Bo nie wiem, czy zupę też ci brać.
Yy, no a jaki jest ulubiony zestaw Damianka?
Piekielne jadło i żurek, nie?
A piekielne jadło to co?
To jest taki jakby kotlet z serem i z jalapeno w środku.
Weź mi to co Damianek i tyle.
Dobra, ja to samo biorę.
Francja we w środę, a we wtorek wieczór muszę być już w Warszawie. Tam się drzemnę na menelni. O szóstej rano mamy wylot z tego, z Polski do Francji. Ale to nie będzie chyba streama od początku. Bagieta będzie vloga nagrywał do siebie. Z lotu samolotem, z jakichś tych. No tam, gdzie potencjalnie mogłoby nie być neta, nie? A hotel, no hotel ten, nie? Będzie ogarnięty na dniach. Ale my się tak wczoraj najęli. W sensie nie, no Japczan to w ogóle nic nie pił, piwko wypił. A ja wykurwiłem cztery driny i siedem piw. Całą trasę, co mnie Japczan odwoził z Warszawy do Lublina, to przespałem. A może bym kurwa Pojechał sobie z rana jutro?
<laughs>
Jak już to piwko tak fajnie wygląda. Jaki?
Chodź tu, kochanie. Chodź bliżej.
Nie, ty się odczep, nie, ja ci powiedziałam, że nie.
Słuchajcie, ja wypiję jedno piwko i Paulina będzie wracać, tylko ona się boi, ale mówię ci, ja siądę z przodu i będziemy spokojnie jechać.
Nie, nie będę tym samochodem jechała, nie. Nie. No to trudno, ja jadę autobusem. A ty sobie jedź, nie wiem czym.
To jest ten twój ukochany żurek?
Tak, mam nadzieję, że dalej taki jest.
Czekaj, weź.
Czekaj, jeszcze piwo tu.
No i co?
Nie no, jest kurczę. Chcesz spróbować? No spróbuj chociaż łyżkę, że zobaczysz elegancki. Leci, leci samolocik, leci samolocik.
Nie chcę, bo mam pierogi. Weź ty już mnie nie tego, nie, nie przekupuj, bo i tak będziesz jechał tym samochodem.
Nie będę jechał po browarze jeszcze na streamie.
Będziesz jechał, bo ja mam klapki i nigdzie nie jadę w tych butach.
Weź mnie w kurwie.
No, ty mnie nie denerwuj. Już mnie przed faktem dokonanym. Ja...
Weź, bo mi gil wpadnie do, do zupy.
No trudno, smacznego.
<laughs> Nie, jak można odpowiedzieć, no weź mnie nie w kurwie, ty mnie nie denerwuj. Toż to hit, kurwa. I co, pyszny czy nie?
No git no.
Co git, kurwa?
Git no. W chacie mam lepszy.
Mm. Ja myślę, że to jest po prostu przez to, że człowiek przez całe życie się przyz- przyzwyczai i że one naprawdę jest dobre jedzenie i po prostu już myślisz na przykład, jak jadłem, wiesz, przez dziesięć lat u babki rosół, bo mieszkałem z babcią, nie?
No tam. No ale jak mi babcia raz...
To mi się wydaje, że po prostu już... A ty włączysz się do rozmowy, czy tu przyszłość ten, sztuczne tło robisz?
Nie, ale...
Ty, David.
Ja ten... Jak mi babcia raz grzybową zrobiła, to się zażygałem. Ale to dlatego, że grzybów nienawidzę. Ja pierdolę, to oszaleję, kurwa.
Kurwa, że my psa nie mamy, że to pogryzło.
Dla mnie.
<laughs> Boks? A jak widzisz, to jest kolejny dołek.
O.
Jak dziecko nie dostaje w dolu w chacie, to takie jest.
Nie wiem, ja...
Człowieku, gdybyś tak piszczał, dziadek ci lampę wykurwił, się skończyło.
Ja se... Ja se... Ja nie przypominam, żebym tak ryja darł.
A ja też nie. Ale kiedyś dzieci były, wiesz, ułożone, nie? Ja kiedyś w kościele, człowieku, łaziłem po kościele, nie? Jak mi matka kablem po plecach nawpierdala, to już nigdy w życiu się z kościoła, w kościele z ławki nie ruszyłem. To dziadek mnie k***a ratował jeszcze, bo matka jak się rozkręciła z tym kablem, k***a, to już chuj. Bo my chodziliśmy tam na dziesiątą trzydzieści czy na jedenastą trzydzieści do kościoła, nie?
No.
Z mamą. I pamiętam, że po tym wpierdolu, jak byłem niegrzeczny, nie?
To na sumę.
To zacząłem z babką chodzić na, na rano, na pierwszą mszę, byleby tylko z matką nie iść do kościoła.
No. Pierdolę.
Ty, co to za gówno?
Rozgotowane.
Ty, co to ma k***a być?
A takie na słodko?
Nie, ruskie, ale takie rozgotowane strasznie.
Czy miałem bierzmowanie? No.
Jakie masz imię?
Jakub.
Na bierzmowanie?
Nie wiem. A ty?
Łukasz.
Nam na bierzmowaniu nie pozwolili innego imienia wybrać niż swoje.
Jak to?
No nie pozwolili.
A to nie, nie jest właśnie tak, że masz inne wybrać?
Nie wiem, nam nie pozwolili.
Ale wiesz, jak ty miałeś bierzmowanie w latach osiemdziesiątych.
<laughs> Nie było. Nie byłam ja.
No to co, chcesz coś jeszcze innego? To może zupki zjedz. Zupka dobra. Chcesz?
Ale słony. Nie pij tego piwa. To dla mnie. No to dobra, trudno. Kuba, nie pij tego piwa. Co się patrzysz? Pierogi niezjadliwe, ty nie wkurzasz. Wiesz, że ja tak nie lubię, to musisz, nie? Boltem wrócisz.
No weź już, uspokój się.
Nie, tylko po to mnie wziąłeś. Trzeba mu było mi powiedzieć wcześniej, a nie.
Ty jesteś niereformowalna.
Się mówi, trudno.
Weź, zadzwonię zaraz do twojej matki i się skończy.
No dzwoń. Ja do twojej zadzwonię może w końcu.
A dzwoń.
No.
Będę chciał do fontanny w Disneylandzie? Ni chuja. To nie Kraków. Tam trzeba się zachowywać.
W Krakowie też tego niczego nie było.
No wiadomo.
O.
Dobra, chuj, starczy mi, pierdolę.
Jakie marnowanie jedzenia, jak to zostało parę frytek. Nie, no ty jesteś chyba chora.
Jestem bardzo zdrowa.
Bolta sprawdzę. Nie, idziemy stąd, wstawaj.
No jadę Boltem.
Wstawaj, kur...
Dobra, no chuj piwem. No bez płacenia, no a jak?
Powinna, jak, jak ten, y, ja tylko jedną rzecz ci powiem, nie? Jak zamówisz Bolta i nie pojedziesz tym samochodem do domu, to ja się wyprowadzam w dniu jutrzejszym. Mówię poważnie. Wypierdalam stąd, mam wyjebane. Że możesz jechać Boltem, nie ma problemu, ale ja się wyprowadzam, się pakuję jak wrócę. Luki mnie przekimał babki dwa dni, a potem sobie wynajmę mieszkanie. Od razu ci mówię.
I to jest toksyczne zachowanie.
To nie jest kurwa toksyczne zachowanie, to jest popierdolone, to po chuj prawo jazdy robiłaś.
To jesteś toksyk, jest. Nie, jeszcze nie samochodem.
Żeby przejechać się samochodem, kurwa, nie można było.
Bo trzeba było mi wcześniej powiedzieć, a nie teraz tak.
Weź mnie nie rozpierdalaj. Normalna sprawa, to robisz z igły widły.
Ty robisz niegły.
Ciekawe, czy jak ja muszę napierdalać po zakupy cały czas.
Ja nie gadam z tobą tam nawet tam.
I co powinna robisz? Z Boltem jedziesz, czy jedziesz samochodem jak człowiek? Dobra, idź się przejść, Luki.
Ja nie mogę prowadzić, bo ja mam za dużo do stracenia, chłopie, jakbym ja prawko stracił, kurwa, to jestem jedynym środkiem transportu, kurwa, na tej wiosce zajebanej. Babcia nie ma prawki, wujas nie ma, wuja, w sensie pra, prawko, yy, wujas też nie ma prawko, czy prawka. Ja jestem ostatnią nadzieją, kurwa, w tym domu. Mam dwadzieścia trzy punkty, jeszcze po paru łykach, kurwa, piwa będę prowadził na streamie <laughs> X D, no. Na pewno, kurwa. Mama nie mieszka na wsi, ona mieszka w François w Paryżu. Tylko teraz zjechała na, nie wiem, z trzy tygodnie. Jeszcze tydzień będzie siedzieć. Czym się zajmuje? A już kurwa, nie pamiętam nawet, szczerze. Ona często robotę zmieniała. Dobra, by się dogadali. Na sto procent było coś takiego. Paulina, kurwa, streama mam do chuja. Coś tam, coś tam. sto procent tak gadał. Ja już znam te gadki psychologiczne.
Dobra, ja wymyśliłem super spo pomysł.
Nie, ja teraz będę prowadzić.
Nie będziesz prowadzić, nie jedziesz, ni chuj.
Otwieraj to! Otwieraj! Otwieraj!
Jedziemy ten, do...
Nie, nie jedziemy Boltem, nie, ja prowadzę.
Jedziemy Boltem, a ja sobie powrócę po samochód.
Ja prowadzę.
Potem.
Ty jesteś jebnięty. Siadaj, ja jadę.
Nie jedziesz.
<laughs> Kurwa.
Nie jedziesz w takim stanie emocjonalnym. Usp- Ni chuja.
No otwórz, nie, to nie są żarty.
Nie będziesz jechać.
Będę jechać. Będę jechać, dawaj, otwieraj.
Nie, mi rozjeżdżę. <laughs> Ona do mnie mówi tak. Jedziemy, rozjemy się, umrzemy. A taka.
No co teraz nie?
Nie jedziemy.
No chciałeś jechać, to ja poprowadzę.
Nie będę z tą jechał, kurwa.
No po to mam prawo jazdy, poprowadzę, otwieraj.
Ni chuja.
Otwieraj.
Mm.
Powiedziałam, najwyżej się o tu, o, już na zakręcie ten. Dawaj, otwieraj, jedziemy.
Będzie śmiesznie w sumie, no. Jest, jest X D.
Do mojej mamy zadzwoń. Już. Nie denerwuj mnie, Kuba.
Dobra, już, sekundę.
Nie, to jest przesada już, co ty wyprawiasz w ogóle?
Dobra, weź. No dobra, zadzwoniłem do Pauliny mamy w międzyczasie na po
Nie jestem oszustem, hydro.
No.
posiłki.
Weź, ty jesteś żałosny. Teraz mnie, teraz mnie tak wkurwiłeś, że wiesz, co?
Dobra, weź już, daj spokój.
Co?
No to zróbmy jakąś dłuższą traskę.
Nie, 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 nie. Ja wiem, jak ona jeździ. Człowieku, ja byłem z Pauliną na weselu i my z wesela wracaliśmy w tak...
Jeszcze masz coś do powiedzenia?
Nic.
No to czemu mnie denerwujesz? Nie, ja już nie jadę, o. I koniec.
<laughs> Ja pierdolę.
Chciałam jechać, nie pozwoliłeś.
Dobra, z...
I teraz opowiadasz.
kurwa, ileż ty gadasz, no.
No bo mnie zdenerwowałeś, nawet się nie najadłam. Po to przyjechałam.
Baba głodna to wkurwiona.
Jest też głodny w domu.
Powinna zajść z liścia.
Nie, weź się, odczep się.
Uspokoisz się.
Nie, bo mnie szantażujesz i mówisz różne rzeczy.
Jebnij mnie.
Ja już powiedziałam, że nie jadę i koniec.
Jak nie jedziesz?
Nie, nie jadę. Chciałam jechać, nie pozwoliłeś, to nie wiem.
Jedziesz, dobra, siadamy.
Nie, no nie jadę nigdzie.
Siadaj.
No to siadaj jak chcesz.
Chodź, siadaj.
Pierdolę.
Pa, pa.
Jedziesz.
Do widzenia.
No chodź.
Nie. Jechać.
No co, odejść na chwilę jeszcze? <laughs> Jak se pogadacie? Ja pierdolę.
Dobra, chodź, jedziemy.
Nie, do matki mojej zadzwoń. I przeproś, że to twoja wina, a nie moja.
Dobra, dzwonię. Halo? To jednak moja wina. Ale nie wiem, ni chuj nie wiem, o co chodzi.
Kuba, dobrze, już koniec.
Ale moja, nie, moja wina, bo on się drze na mnie, moja wina. Nie wiem, o co chodzi, ale moja wina.
Weź, Kuba.
No moja wina, moja wina, no odwaliłem. Będzie jechać. Proszę, proszę jakiś różaniec w rękę wziąć.
O, już nie jadę.
No, na czas podróży. Nie no, żartuję. No kurde, Paulina. Nie, to na jajca, na jajca, pani Lucyno, bo ja mam streama na jajca, trochę pod podkrętkę zadzwoniłem, proszę się nie martwić. Pod szoty na YouTubie, żeby było co jeść, nie? Ta, że do teściowej zadzwoniłem, żeby ten, żeby pod jaja na YouTube. O, dobra. Teściowa mówi, że zaniemiała, bo nie wie, o co chodzi.
Ja też nie wiem, po co ty dzwonisz do mojej matki.
Proszę trzymać kciuki. Pojadę do Francji w przyszłym tygodniu, żeby mnie te... Sza... Siemanko, cześć. Już wszystko git?
Nie.
No jak nie?
Nie, otwieraj, jadę.
Ty odpalisz ten samochód, czy mam się zagotować? No pedał lewy jest od hamulca, prawy od gazu. No kurwa, ty miałaś te prawo jazdy?
Ja się na manualu uczyłam jeździć. Powiedziałam ci, że nie jeżdżę tym samochodem.
Odpalaj samochód, bo ochuje bez klimy.
W którą stronę mam kręcić?
No kurwa, no co? Miałaś manualną kierownicę też, a tu jest automatyczna?
Gdzie mam? W którą stronę mam wyjeżdżać?
A jak myślisz?
No jak będzie lepiej wyjechać?
Na lewo, tam w celu. No, jeszcze. Na maksa!
To byś był fajnym instruktorem jazdy, Japczan.
Kurwa, jego ma.
Zawału można dostać z tobą. Do przodu mi!
Dawaj, kręć w prawo, w prawo kręć. W prawo!
No jadę w prawo, kur...
Mocniej kręć, kurwa, to nie są dwa pasy do wyjazdu. Prostuj. Jedź.
Weź, kurwa.
A ty kochana, super, że jedziesz.
Weź, ostatni raz z tobą gdzieś jadę.
No, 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 nie, pokaż cycuszka.
Weź, odczep się.
Ona mnie kocha, kurwa, ja ją też. Hamuj!
No weź! Dosyć mam ciebie, Boże.
<laughs>
Weź, kur... na siebie weź tą kamerę. Mnie, ale mnie dzisiaj ciśnienie podniosłeś. <laughs> To nie jest śmieszne.
Ja jak chuj. A jestem.
Już więcej nigdzie z tobą nie wychodzę.
A człowieku, to ja ci tak pod chuj zrobię, że ty nie będziesz wiedziała nawet.
Nie, już ja już nigdy w życiu nigdzie z tobą nie pójdę.
Nigdy?
Nie.
<laughs> Dasz buzi?
Nie.
Ty na pewno... Zatrzymaj się. Ty na pewno...
No nie wiem, czy ta babka się rozgląda, znaki patrzy.
Ty na pewno zda... Ty na pewno zdałaś te prawo jazdy i mnie w nie zrobiłaś?
Nie, chyba nie, nie znałam, wiesz?
Ja w domu chcę zobaczyć twoje prawo jazdy. Zrób mi w dupie szum, chodzę od rana. O! <laughs> Ale dałaś w p***ę do trzech tysięcy obrotów. Paulinka, chciałabyś pojechać na weekend za wakacje ze mną?
Nie, nie z tobą nigdzie nie jadę.
Poirelujemy.
Nie, nigdzie z tobą nie jadę.
Ja się napierdolę, wynajmiemy furę i ją rozjemy i nigdy tam już nie wrócimy. Gdzieś poza Unię Europejską polecimy. I na ten max prawy pas, max prawy, max prawy. Pięknie i kręć ładnie, no. O Boże, ale co zrobiłaś sexy. Ty staniesz kurwa, czy nie?
To do mnie?
No.
No.
<laughs>
trzydzieści tu jest, pięćdziesiąt pojechał.
Ty kurwa konfidentko. <laughs>
No, jeszcze będzie skręcał.
Tutti frutti.
Jeszcze.
Na straganie tych takich arbuzów nie kupi.
No weź, bo jadę, nie szczyp mnie.
Dojechaliśmy ogólnie. Czekaj, muszę to nagrać. Fajterek nasrał po złości. Jak go nie zabieramy czasami gdzieś, to po złości sra frajer. No, tutaj śpimy z Paulinką.
Ja z pieskiem tu będę spała. O weź, odczep się ode mnie. Człowiek, ała, to boli mnie. Siku mi się chce, przestań mnie cisnąć na pęcherz. No tak, pompoz. No nie odpychaj go, tylko go pogłasz, powiedz, no tak.
Nie lisz kamery, kurwa!
Tu jest ten puszek.
Co on tak? Jak naf nafugowany.
Nafugowany?
No.
Bo on nie lubi sam siedzieć. Dobra, chodź, coś ci pokażę, Luki, nagrywaj.
Ratuj! Jest!
Bierz ją! Bierz ją! Bierz ją! Bierz ją!
Już! Przestań go drażnić.
<laughs> Jak wyszkolony normalnie.
Jezu.
Nie no, normalna rodzina, no co?
Śliczny jest ten piesek, co?
Spoko jest. I pół.
Poczekasz tu? Ja wyłączę plecak.
Ta.
Poczekaj tu.